Rady Miejskiej w Nowym Mieście nad Pilicą, ale najważniejsza informacja tak naprawdę sprzed kilkunastu minut to Rada Miejska jednogłośnie przyjęła uchwałę, piętnastu radnych było za, żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu, żaden również się nie sprzeciwił, nikt karty do głosowania nie wyciągał, wszyscy obecni na sali w pełnym komplecie zagłosowali jednogłośnie za tym, aby właśnie na terenie miasta nie powstał żaden ośrodek, do którego mieliby zostać relokowani migranci. Z nami jest Robert Bąkiewicz. No to panie Robercie, przede wszystkim pytanie dotyczące tego, że chyba jednak presja ma sens, presja przynosi efekty, presja przynosi skutki. Jest to też sygnał chyba dla całej Polski, ten, który dziś płynie z Nowego Miasta nad Pilicą, że przyjmowanie takich uchwał ma sens, kolokwialnie mówiąc, i że warto pokazać się jako samorządy, że można przede wszystkim w jakiś sposób spróbować no, tak naprawdę wywierać presję na te władze centralne.
To prawda. Dzisiaj trzeba powiedzieć o tym, że zwyciężyli mieszkańcy Nowego Miasta nad Pilicą, że zwyciężył Ruch Obrony Granic, bo przecież tutaj również wspieraliśmy mieszkańców. To jest nasz ogromny sukces, bo to pokazuje, że tak jak pan redaktor mówi, presja ma sens. Presja, przed którą uginają się władze lokalne, chociaż wydaje się, że na początku dyskusja wyglądała tak, bo to jest prawdą, że ta dyskusja była dosyć burzliwa, że pani burmistrz tutaj z, ze swoimi jakby współpracownikami w, w Radzie Miasta jakby chciała odgrywać zupełnie inną, inną rolę. Natomiast widząc opór mieszkańców, widząc obawy mieszkańców, widząc też nasze wypowiedzi, nasze, nasze działania, no, zgodziła się na to, żeby tę uchwałę podpisać. Teraz najważniejsze jest to, żeby pilnować pani burmistrz, żeby pani burmistrz nie zmieniła własnego zdania, bo pamiętajmy o tym, że ona jest przedstawicielką P S L u, czyli koalicji rządzącej, tej, która tak naprawdę żeruje nam dzisiaj masową imigrację, imigrację do Polski. Ale to pokazuje dzisiaj, to, to, to wydarzenie pokazuje, że inne miasta, inne miasteczka, inne gminy, wioski aktywnie włączając się w ten sprzeciw, mogą osiągnąć sukces i oddolnie zupełnie zatrzymamy ten proces migracyjny, który chociażby jest narzucony przez pakt migracyjny.
To dopytam jeszcze o tą dyskusję. Również tam było takie starcie słowne z jednym z radnych Rady Powiatu Grójeckiego, który dość bardzo aktywnie oponował przeciwko tak naprawdę przyjęciu tego stanowiska, przeciwko tak naprawdę jakiejkolwiek możliwości większej dyskusji, jak chociażby pan zabierał głos dwukrotnie dziś na sesji Rady Miejskiej, to ten pan protestował, czasami opuszczał salę. On jeszcze wychodząc z sali krzyknął, właściwie kończąc swój monolog, zakończył to takim apelem: niech wygra Trzaskowski. Ten pan miał Koniczynkę wpiętą w klatę. Wiemy o tym, że znajduje się w zarządzie Rady Powiatu Grójeckiego. Jak pan skomentuje takie zachowania, które jednak miały miejsce w trakcie sesji Rady Miejskiej dziś, ale również tutaj chciałbym się odwołać do doświadczeń, do tych innych rad, czy to nie wiem, w Piotrkowie Trybunalskim, czy to na przykład Płock, czy wiele, wiele innych miast, w których to jednak to stanowisko nie było przyjmowane i takie tego typu osoby, one w jakiś sposób tak naprawdę grają zdrowiem i życiem mieszkańców i bezpieczeństwem.
Ja myślę, że ten radny jest przykładem tego, jaką nieuczciwą politykę prowadzą tutaj samorządowcy. No, ja mówiłem o jakichś wątpliwościach dotyczących pani, pani burmistrz, bo wydaje mi się, że jednak pani burmistrz ma zupełnie inne zdanie, a presja, presja mieszkańców, presja ruchu Obrony Granic przyniosła taki efekt, że jednak wsparła tą, tą uchwałę. Natomiast ja osobiście uważam, że to nie, to nie jest uczciwe i, i zachowanie tego pana, który opowiadał jakieś banialuki, naprawdę trudno mi go było do końca zrozumieć, bo on mówił jestem za, nawet przeciw cały czas, no tak jak jego kandydat, jak kandydat Trzaskowski też jest za, nawet przeciw, jest w stanie powiedzieć wszystko, obrócić się wokół siebie pięć razy, byle przekonać wszystkich, że ma takie zdanie jak każdy z nas, czyli żadnego. I, i, dzisiaj, I dzisiaj myślę, że też również udział państwa telewizji Republiki przyniósł efekt, bo jednak przed kamerami dużo trudniej jest zatrzymać, z, z, sprzeciwić się wobec woli mieszkańców. Pamiętajmy o tym, że tutaj pani burmistrz zaprosiła generała, który tutaj miał tłumaczyć zebranym mieszkańcom sytuację o tym, że tutaj żadnych, żadnych lokacji migrantów nie będzie.
No właśnie dopytam o kwestię generała i to tak naprawdę osoby nie pierwszej lepszej, kolokwialnie mówiąc, Wojska Polskiego, tylko zastępca szefa sztabu generalnego Wojska Polskiego w stopniu generała brygady. Jedna tak naprawdę z najważniejszych osób, jeżeli chodzi o całe funkcjonowanie armii, o całe funkcjonowanie Wojska Polskiego, przyjeżdża do Nowego Miasta nad Pilicą i nawet nie odpowiada na pytania radnych czy gości, tak jak to pan chciał zadać jemu pytanie. Krótkie właściwe oświadczenie dotyczące tego, że na terenach zarządzanych przez wojsko nie powstanie żaden ośrodek dla migrantów, po czym pan generał salę opuszcza. O co chciał pan go zapytać?
Ja chciałem zapytać, kiedy Wojsko Polskie zacznie bronić zachodniej granicy, bo nie tylko wschodnia granica jest dzisiaj zagrożona, ale również przez Niemcy jest zagrożona zachodnia granica. Między innymi o to chciałem zapytać. Chciałem zapytać również o pewne projekty, które w bardzo krótkim oświadczeniu dotyczące jednostki, która miała być tutaj organizowana na terenie Nowego Miasta nad, nad, nad Pilicą. Natomiast no, nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Natomiast ważniejsze jest to, na czym to polegało. No, polegało to na tym, że pani burmistrz prawdopodobnie zaprosiła tutaj ze szczytów władz kogoś, dostała, dostała pana generała, przepraszam za taki kolokwializm, ale że tutaj został oddelegowany pan, pan generał, po to, żeby jakby uspokajać nastroje, nastroje społeczne. De facto nie dowiedzieliśmy się.
Czy to jest zabieg socjotechniczny, ja się zapytam. Pokazywanie, że przyjeżdża Wojsko Polskie, generał brygady, Chęć uspokojenia mieszkańców, pokazania, że wszystko jest pod kontrolą, że jesteśmy bezpieczni, że wszystko jest w porządku?
No myślę, że tak. No, sama pani burmistrz w którymś momencie powiedziała, że likwidowana jednostka. Potem nas przekonywano, że tutaj jednostka nie jest likwidowana, że to wojsko ma być. Ale czy wszyscy o tym wiedzą? O tym mówił również minister obrony narodowej Kosiniak-Kamysz, o tym, że ta jednostka planowana tutaj, która miała powstać za rządów Zjednoczonej Prawicy, te plany były podjęte wtedy przez ministra Błaszczaka, no ma w tej chwili już nie, nie, nie funkcjonować. Jest to w demontażu.
Dowództwo dywizji ma zostać przeniesione do Kielc, to tak już bardziej w sposób szczegółowy, tak doprecyzowując tą kwestię, no ale pan generał nie odpowiedział na, na, na pańskie pytanie.
Do Kielc. Dok- dokładnie, precyzyjnie. Tak. No bo to było bardzo niekulturalne, tym bardziej, że nasze środowisko to jest środowisko, które broniło wojska, broni wojska, broni wszystkich mundurowych. Ta akcja murem za polskim mundurem przecież organizowana przez różne środowiska, ale tak samo przez, przez środowiska związane ze mną, rozniosła się głośnym echem po całej, po całej Polsce i wydaje mi się, że nie powinien tak zrobić. Natomiast no, pamiętajmy o tym, no, powtórzę to jeszcze raz, w mojej ocenie Pan, pan generał przyjechał tylko po to, żeby tu tworzyć pewne wrażenie i, i, i wprowadzać pewien spokój, spokój i stać się sojusznikiem pani, pani, pani burmistrz. Bo wybaczcie państwo, ale ja nie wierzę w deklarację pani burmistrz, tak jak nie wierzę w deklarację Donalda Tuska, który jest jej jakby zwierzchnikiem, no takim koalicjantem, prawda, ze szczytów władzy. Nie wierzę, nie wierzę Trzaskowskiemu. Ten pan radny powiatowy, przecież to jest kumpel, kumpel pani burmistrz, no przynajmniej takie informacje mam tutaj od mieszkańców. I ten człowiek krzyczał przecież głosujmy, niech żyje Rafał Trzaskowski, głosujmy na Rafała Trzaskowskiego, a potem mówił, że, że będzie bronił Polski przed migrantami. No naprawdę bardzo ciekawe rozdanie. No to jest, powtórzę, konkludując, zwyciężamy wtedy, kiedy jesteśmy zdesperowani. Mieszkańcy byli zdesperowani, my byliśmy też dobrze przygotowani do, do tego dzisiejszego wydarzenia. Poparliśmy radnych tutaj Prawa i Sprawiedliwości, którzy zgłosili ten wniosek o, te, o tą Radę Powiatu, nadzwyczajną Radę, Radę Powiatu. No i dzięki wspólnie, dzięki wspólnej aktywności, no dzisiaj zwyciężyliśmy. Natomiast to nie znaczy, że powinniśmy tutaj odkładać broń gdzieś na półkę, tylko powinniśmy raczej szykować się do generalnej batalii. Ja zapraszam dziesiątego maja do Warszawy na dwunastą na Rondo Dmowskiego na marsz, Narodowy Marsz przeciwko masowej imigracji.
To pytając o tą wielką narodową batalię, tak w skrócie, jakie plany Ruchu Obrony Granic już tak na zakończenie, w takim skrócie poprosimy o podsumowanie na najbliższe dni, tygodnie, bo wiemy, że ten okres, no, szczególnie najbliższego miesiąca, będzie bardzo intensywny i gorący, nie tylko ze względu na warunki atmosferyczne, ale również na trwającą kampanię wyborczą i wydarzenia polityczne.
No przede wszystkim organizujemy, tak jak powiedziałem, dziesiątego maja w Warszawie taką narodową manifestację. Zapraszam, wszyscy tam Powinniśmy się pojawić i zaprotestować przeciwko polityce Unii Europejskiej Donalda Tuska, Rafała Trzaskowskiego. Powinniśmy powiedzieć głośno nie dla masowej imigracji. To jest jedno. Drugie, organizujemy mniejsze wydarzenia, chociażby w Krakowie, które ma się odbyć dwunastego, dwunastego maja, w, w Zgorzelcu teraz koledzy drugiego maja organizują, w, w Głogowie ósmego, ósmego maja. I oprócz tego organizujemy spotkania, spotkania otwarte, na których rozmawiamy z mieszkańcami, zachęcamy do współpracy z nami i budujemy armię. Armię z podniesionymi kosami na sztorce, symbolicznie oczywiście, po to, żeby pokazać władzy, że polskie społeczeństwo oddolnie może się zorganizować i sprzeciwić przeciwko tej, tej władzy. Natomiast najważniejszym wydarzeniem w przeciągu dwóch tygodni no to jest ta, ta manifestacja w Warszawie. Ona jest bardzo ważna, bo ona pokaże tak naprawdę, powinna pokazać naszą siłę i pokazać naszą determinację i naszą wolę Polaków, że sprzeciwiamy się masowej imigracji. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Robert Bąkiewicz, Ruch Obrony Granic.